Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj player picki za te specjalne zwycięstwa FUT Champions. Naprawdę działo się dobrze, bo jeden traf potężny, który zmieni też oblicze naszego zespołu, także oglądajcie uważnie. No i też paki za 100-125 tysięcy za coins otwieraliśmy na naszych głównych kontach, no i też za pointsy, także zobaczcie sami, co trafiliśmy. Oj, dzisiaj się działo, działo. Zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Okej, moi drodzy, no a my odbieramy pierwszego pika za FUT Champions za 10 wygranych spotkań. I tym pikiem będzie 1 z 5 aż? Ej, coś z tego może być. Zobaczmy. 84 Aitor. No dobra. Początek jest taki, mam nadzieję, że kolejne przyniosą nam nieco lepsze te overall, ale 1 z 5 to jest spoko. Okej, moi drodzy, a my zobaczmy, co będzie w kolejnym player picku za te FUT Champions i co tym razem 85 na początek, na rozgrzewkę Berghaus. No dobra, może być, może być. Na przepałkę, okej, ale nic poza tym. Okej, moi drodzy, teraz kolejny pik za Mistrzostwa FUT, tym razem na naszym głównym koncie Rayo Esports, a w środku, a w środku, a w środku, po kotku. Także, no myślę, że Harita weźmiemy. Chociaż jest Eric Exposito, ale tutaj w sumie <laughs> Eric Exposito, nasza ikona, legenda, co ja się zastanawiałem. Chciałem Harita, przepraszam Eric. Eric Exposito dołącza do naszego zespołu. Zobaczmy, zobaczmy, bo teraz mamy pika 88+. No tutaj może być piękna historia, ale zobaczymy, dwie karty, dwóch piłkarzy i w 8-8+ mamy Karim Benzema i do tego Mahrez. No jeżeli chodzi o skilla, no to Marezik jest lepszy. Dobra, wybieramy Marezika. No jako zmiennik będzie spoczko, 5 gwiazdek sztuczek, 5 gwiazdek sztuczek, statki, staty ma spoko, więc na rezerwowego się przyda. Okej, moi drodzy, kolejny player pick, tym razem 87+, a w środku Toni Kroos, ale też Haaland, ten Haaland nie wygląda źle. Dobra, wybieramy Holanda. No Haaland tutaj wartość jest 150 tysięcy tak naprawdę, więc 100k drożej niż Toni Kroos. Nie wygląda to źle. Nie wygląda to źle. Ale ja na przykład tym zawodnikiem nie potrafię grać. No i 4 gwiazdki, nawet nie ma 4 gwiazdek sztuczek, 3 gwiazdki słabszej nogi. Troszkę tu jeszcze je brakuje. No ale młody chłopak jest, jeszcze się rozwinie. A my już jesteśmy na koncie Rayo Esports. No i tutaj już mam 18 zwycięstwo. No i pik 87+. Kto wzmocni Rayo Esports? Ja tutaj naprawdę marzę o Van Dijku. Nie chcę Mbappé, nie chcę Ronaldo, nie chcę Neymara. Chcę Van Dijka. Czy to za dużo?
N'Golo Kante, ło panie! To może odmienić troszkę Rayo Esports, bo teraz możemy sprzedać Toty Kante i mamy budżet 2 miliony końców. Matko Boska! Co tu się stało teraz? O kurde. Wybieramy N'Golo. Zobaczmy. Pik kolejny 86 plus. 87 plus. No i tutaj wybór może być tylko jeden. Coutinho. Coutinho 88. No ale mogło być lepiej. Kolejny player pick 87 plus, a w środku Harry Kane 93. No, not bad. Harry Kane, ta karta już jest chora. Ta karta już jest chora. Nice. Elegancko. Wybieramy Harry'ego. Okej, doszło do czegoś dziwnego, bo jest godzina 5:09 i właśnie FUT Champions zbiliśmy 18 zwycięstwo na PlayStation 4. Na naszym koncie Legendary Angels. I czy to będzie Legendary Pick? O to jest pytanie, o to jest pytanie. Ja pierdzielę. Warto było? <laughs> Warto było, na co to komu? <laughs> Nie wiem, Casemiro i tak nie będę grał, a Vertonghen pod kątem ligi wydaje mi się, że chyba się bardziej przyda. Niech jest Vertonghen. Szkoda gadać. Okej, moi drodzy, jak w poprzednim piku wiedzieliście, że tam było chyba po piątej, tak teraz mamy 6:56 i na PlayStation 4 na koncie RTG właśnie wbiliśmy 24 zwycięstwo. No i zobaczymy, czy coś ciekawego tutaj wpadnie, bo to jest pik 88 plus. No i nie ukrywam, może być piękna historia, ale czy tak się stanie? Czy warto było? Niech to się stanie, zobaczmy. <laughs> Nie. Okej, to wybieramy, słuchajcie, tego Wernera. No wygląda spoko. Gdyby miał 4 gwiazdki sztuczek, perfekto by było. Perfekto. Ale Wernerek myślę, że nam się przyda, także wybieramy i witamy Wernera w klubie. A my mamy kolejnego player picka za FUT Champions. No i zobaczmy, co tym razem nam się uda trafić. Bo tutaj niestety, ale bez historii. Pod overall niech będzie Thiago 88. No cóż. No a po player pickach, moi drodzy, będą paczki za 100 i 125 tysięcy na naszych głównych kontach. No i teraz Liga Mistrzów wraca do gry i pytanie też do Was, moi drodzy, kto awansuje? Liverpool czy Atletico? No a drugi ten ciekawszy meczyk PSG czy Borussia Dortmund. Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Jeżeli chodzi o mnie, no to powiem Wam, że Wydaje mi się, że Liverpool mimo wszystko u siebie awansuje tutaj publiczność. Na szczęście jeszcze ten mecz odbywa się z kibicami normalnie na trybunach. No i tutaj ci kibice poprowadzą ich do zwycięstwa. Ale czy od razu bezpośredniego, czy to będzie skromne 1-0 i potem dogrywka i karno dla widzów? To zobaczymy. Ale myślę, że Liverpool uzyska awans. Jeżeli chodzi o drugi mecz, PSG Borussia Dortmund, tutaj mecz już niestety odbywa się bez udziału publiczności. No i tu myślę, że Borussia osiągnie taki rezultat, że ostatecznie to Borussia Dortmund awansuje. Kiedy mamy tutaj Neymara, Mbappé, oni potrzebują tej publiczności, żeby tutaj grać w dobrym stylu. No i myślę, że trochę to może zabić właśnie PSG. No ale zobaczymy, jak to będzie. Według mnie awans uzyska, słuchajcie, Liverpool i Borussia Dortmund. No ale w środę przekonamy się, kto tak naprawdę awansuje. Pamiętajcie, dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze opinie. Jestem mega ciekawy, jak to się tutaj podzieli. No i oczywiście wszystkie mecze Ligi Mistrzów możecie obstawiać w aplikacji Betclic, ale pamiętajcie, że to jest oczywiście dla osób pełnoletnich. No a my przechodzimy dalej do paczek. Otwieramy paczkę na koncie RTG za coinsy. Mam nadzieję, że coś ciekawego wypadnie. Dwie paczki za 100k. No i ciekawe, ciekawe, czy wyjdziemy na plus, czy nie wyjdziemy na plus. Tutaj otwieranie paczek za coinsy praktycznie nigdy się nie odbywało. A teraz mamy na pewno wysoki overall, bo w środku jest Godin 88 overall. Ok, jeżeli coś oprócz tego Godina jeszcze w paczce będzie, to nie będziemy narzekać. A oprócz Godina mamy jeszcze Cancelo, ale to chyba nic warte nie jest. Otóż to. No i teraz zobaczmy, co jest w tej drugiej paczce. Czy to się opłaciło? Czy to się opłaciło? Z pierwszej paczki 50 tysięcy coinsów wyciągnęliśmy. Jeżeli tutaj wyciągniemy drugie 50 tysięcy, to wychodzimy na czysto tak naprawdę. Jest walkout SO i to może być Gerard Piqué 88, czyli ta karta jest warta 30 tysięcy, plus karty w środku z 20, czyli wychodzimy na 0. Wychodzimy na 0, a nawet może na mały plus. Bo jeszcze jest James Rodriguez i Frankie de Jong, więc jest ok, spoko, spoko, może być. Jak jeszcze jest to YOLO. Dobra, to otwieramy dalej. Wyszliśmy na 0, to otwieramy kolejną pakę za 100 tysięcy. Jesteśmy w gazie, jesteśmy w gazie. Ale tutaj już nie ma. <laughs> Dobra, tutaj już będzie lipa Holandia, pewnie jakiś De Vrij, Asio. Tak jest, De Vrij 84. No, czyli tutaj już się zaczynają pierwsze minusy. 100 tysięcy wydane, a z paczki pewnie 25 tysięcy możemy. Chociaż jak tak patrzę, to nawet nie wiem, czy 25 tysięcy by dało radę z tego wyciągnąć. No może 25 tysięcy wynieść, jakoś tam damy radę. No i dobra, no i teraz druga paczka za 100 tysięcy. W pierwszej paczce 20 tysięcy coinsów wyciągnęliśmy i wszystko wskazuje na to, że wyjdziemy na minus. No musi być tutaj przede wszystkim walkout, żeby nam się to w jakimś stopniu zwróciło. Jest walkout i to chyba jakiejś pięknej karty. Nie, to będzie inform. Okej, to Ten 86, no dobra. Stengs, Boże, on ma 84, czyli tutaj w tej paczce chyba już nic spektakularnego nie będzie. Jest drugi inform. 20, no nie, no 30-40 tysięcy jesteśmy gdzieś na minusie. Jeszcze Gerard Piqué, a jednak nie. Jesteśmy praktycznie na zero. Może minimalny minus, ale generalnie wyszło dobrze. Okej, moi drodzy, no a teraz dwie paczki za 125 tysięcy. Dwie paczki, w sensie dwie w jednej. No i zobaczymy. Na Legendary Angels paczki za 100K były naprawdę niezłe. No ale czy tak będzie z paczkach za 125K? Przekonajmy się, czy było warto? Nie ma walkoutu w pierwszej paczce. Francja SN. Gignac. Gignac. Masakra. Inform. Okej. Nie wygląda to obiecująco. Tak powiem delikatnie tylko. W duplikacie też nic. No i teraz zobaczmy, co będzie w tej drugiej paczce za 125 tysięcy. No, pierwsza paka średnio, ale tutaj jest walkout, ok. To nie wiem jaki. O, L, O. Chociaż każda karta tam jest fajna i ciekawa. On wygląda nieźle, Banguero. 90 tempo, 84 obrona, 94 fizyczność. Paradoksalnie ta karta może być warta wiele. Ale zobaczmy, co oprócz niego w paczce, nic nadzwyczajnego. A Banguero kosztuje 20 tysięcy. A kurczę, takie fajne staty, ja myślałem, że może być warty więcej. No, więc tutaj w paczkach za 125K niestety, ale wychodzimy na minus, chyba że jakimś cudem w duplikacie będzie jakiś zawodnik, nie będzie. Także na playce słabo, zobaczymy, jak będzie na Rayo Esports. Dobra, kolejna paczucha za 100 tysięcy. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Mamy co najmniej ekrany, o dziwo. A nawet walkout, okej, może Argentyna i Tevez? Nie tym razem, ale to może być Walencja! Matko Boska, Walencja, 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 Walencja! Ile on jest warty? Oto jest pytanie, oto jest zagadka, ale ta karta przecież jest chora. Zobaczmy, zobaczmy, czy coś oprócz Walencji jeszcze w tej paczce mamy. Ale <laughs> jest kolejny! Jeszcze jest Mórz, Icardi, Gnabry, wow, nice, jest elegancko. A dobra, moi drodzy, jesteśmy na koncie Rayo Esports. Został przetransferowany ostatnio zawodnik warty ponad 4 miliony, już dobrze wiecie kto. Natomiast teraz zbieramy dalej, zbieramy dalej. No i zobaczymy, kilka paczek za 125K przed nami.
No i oby coś się trafiło. Błagam. Błagam, chociaż jeden dobry traf i uwaga, bo jest walkout, świetnie. No dobra, tylko pytanie. No właśnie, ci zawodnicy są warci raczej nic. Około 20-30 tysięcy, Velasco. Staty ok, ale 84 overall zaledwie, więc raczej zakładam, że on wart milionów to nie będzie. Natomiast oprócz tego Velasco w paczce mamy Milinkowicza, Savicia, Savaniera. No ale ile on jest warty? No właśnie, warty Quixel, warty Quixel. Moi drodzy, lecimy z drugą paczką na tutaj Rayo Esports. Poprzednia, nie oszukujmy się, była no nie najlepsza. Była nie najlepsza, natomiast teraz może będzie nieco lepiej. Uwaga, uwaga, uwaga. Okej. <laughs> Nie ma nawet walkoutu. Jezus. Pepe. I to jest Van der Sar. I to jest Van der Sar. 82. Oczywiście jest to Sar, ale bez Van. Ider. No ale czy tutaj by musiał być 8 informów. Okej, jest Sar, jest Guaita i Bruno Fernandes. Ile Bruno Fernandes jest warty? Ponad 20 tysięcy. Myślę, że ten Sar też może być nieco więcej warty. No nie. Okej. No około 450 tysięcy. W duplikacie coś nadzwyczaj dobrego, w duplikacie już nieco gorzej. Dobra, moi drodzy, paka w ciemno, wyłączyłem monitor, wyłączam też podgląd. No i widzę tylko i wyłącznie czat. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Leci paka za 125 tysięcy. Ja już odpalam sobie czat, no i zobaczymy. W poprzedniej paczce bez walkoutu, więc teraz jest prawdopodobne, że coś się może wydarzyć. Natomiast zaraz się o tym przekonamy, czy coś nam tutaj skoczy, czy nie skoczy. Zobaczmy czat. I ikona. O Boże, teraz mi ten czat tak szybko poszedł, że... Ojejka, jejka. Ja tego nie znajdę już. Takiego spamu to ja nie miałem na toty chyba. Ale Tevez? Wszyscy Tevez, Tevez, To jest chyba Tevez. Tevez Messi, okej. Jest na pewno walkout z Argentyny. To może być jeszcze Angel Di Maria. Nie chce mi się wierzyć. Jeżeli to jest Tevez, to to będzie piękna historia. Jezus Maria! Ja pierdzielę, zobaczyłem tą Argentynę. Jaka paruwa! Matko Boska. Nie wierzę. Zobaczmy, co jeszcze oprócz jest tego. Salah, Ederson, Isco! Co za paczka! Nice! What the hell? Co za paczka! Okej, nice. To mi się podoba. To mi się podoba. To jest paczka z cyklu, że warto było. Że warto było, w duplikacie nic nadzwyczajnego nie widzę, ale poczwórny walkout to szanuję. To szanuję.
No a my lecimy dalej. A my lecimy dalej z tematem. Dobra. Kolejna paczka za 125 tysięcy. No i zobaczmy, co tym razem nam się trafi. Wiemy jedno, co najmniej są ekrany, a nawet więcej. Jest walkout, kolejny walkout, oby to był Real Madryt. Ach, jak jest SP Chorwacja, to zawsze jest chyba Rakitic. Tego Modricia trafić, to panie. Okej. Ivan Rakitic, 86 overall. Myślę, że nie ma co narzekać. Tego Rakiticia bierzemy oczywiście do klubu, ale czy coś oprócz tego Rakiticia jeszcze możemy tutaj otrzymać? Depay. Powiem tak, nie wygląda to najlepiej w duplikacie. O jest. Dobra, kolejna paczka za 125 tysięcy. No i zobaczmy, no podsumowując, jedna spektakularna paczka. Natomiast teraz i to, Jezus Maria, to nie będzie zakończone walkoutem. No dramatyczne, dramatyczne. No Onana, ten Onana, Onana Minana. Cały czas mi tutaj lata ten Onana. 85 overall, no nie oszukujmy się. W tej paczce raczej wielkich szaleństw nie zobaczymy. Nie zobaczymy. Jeszcze jest Icardi, jeszcze jest Ruben Neves. No dobrze, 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 dobrze. Ale nie dla mnie. I to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jak widzicie, nie było wielkiej tragedii, było też jedno boom, więc naprawdę nie ma co narzekać. Jeszcze ten poczwórny walkout, to w ogóle historia nie z tej ziemi. Także moi drodzy, ja wam dziękuję za odcinek. Zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Trzymajcie się, no i na razie.